Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę techniczną pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest piątek, 8 listopada 2019 roku. Analizę będziemy kontynuować na interwale dziennym. Ta analiza będzie tak zwaną analizą weekendową, czyli będzie to rozwinięcie analiz, które prezentowałem zarówno na poniedziałkowym webinarium, jak i też na środowej analizie wideo, która jest jeszcze dostępna na kanale YouTube giełdy BitBay. Więc co my tu mamy na wykresie? Przede wszystkim mamy konsolidację horyzontalną. Oczywiście ona jest nadal nierozwiązana, nie nastąpiło żadne drastyczne wybicie, czy to w górę, czy to w dół. Ta konsolidacja znajduje się między poziomami 34 896 i z drugiej strony mamy oczywiście opór techniczny 37 535. Tutaj mamy cały czas walkę między bykami i niedźwiedziami o to, kto uzyska oczywiście dominację na rynku. No i jak widzimy, wykazały się tutaj sporym entuzjazmem byki, więc za plecami mamy ruch wzrostowy. W chwili obecnej toczy się bitwa między obydwiema stronami rynku. Jeżeli byki zakumulują dostatecznie dużo bitcoina i cena zostanie wypchnięta powyżej poziomu 37 535, wtedy mamy możliwy kolejny ruch w stronę właśnie tutaj tej wąskiej strefy cenowej między 38 470 a szczytem lokalnym na 39 244. Najprawdopodobniej później może być jakaś forma zejścia korekcyjnego, żeby wytestować te wybicie i później cała naprzód kolejna fala wzrostowa do poziomu 34 000, przepraszam, 43 082 lub też tutaj w granicach właśnie 42 500, 43 tysięcy, gdzie jest ta linia trendu wzrostowego, która będzie oczywiście w tym momencie testowana będzie od dołu. Więc to jest jeden ze scenariuszy, który jest możliwy. Jest to scenariusz optymistyczny, jest to scenariusz prowzrostowy, no, nastawiony oczywiście w stronę tutaj strony popytowej, czyli byków. Z drugiej strony, jeżeli jednak te wybicie było tylko takim jednorazowym wybiciem wzrostowym, co prawda o bardzo dużym zasięgu, bo miało około 27%, no ale jeżeli tutaj w tej konsolidacji horyzontalnej nastąpi realizacja zysków, no to mamy drugi scenariusz, który jest znacznie bardziej drastyczny w swoim przebiegu, gdyż praktycznie całość tych wzrostów, które widzimy po lewej stronie, zostanie bardzo szybko sprzedana po prostu. Realizacja zysków nastąpi w bardzo krótkim czasie. No i jeżeli nastąpi wybicie dołem poziomu 34 628, 34 896, no to w tym momencie będziemy mieli tak zwany rajd spadkowy, czy też falę spadkową, aż do poziomu przede wszystkim tutaj tego dołka 28 282, a także do poziomu zaznaczonego na wykresie zieloną linią, czyli tego dołka z dnia 6 czerwca, czyli to będzie nasz poziom wsparcia. Oczywiście nieco poniżej niego jest poziom Fibonacciego 61%, 27 222 to jest ten poziom Fibonacciego. Możliwe również, że cena jak się rozpędzi, to ten poziom również wytestuje, czyli w niego uderzy. No i wtedy będziemy obserwować bacznie, co się będzie działo na tym poziomie, gdyż jest on jednym z ważniejszych poziomów zniesienia Fibonacciego. Czyli ten scenariusz spadkowy, nieco bardziej negatywny dla Bitcoina, jest w tym momencie no, bardziej drastyczny przebiegu i bardziej gwałtowny niż tutaj ten scenariusz wzrostowy, głównie z tego powodu, że tutaj nie ma praktycznie żadnych poziomów wsparcia i oporu lokalnych. Jak widzicie, tutaj cena szła do góry, po tej świeczce widać, że szła do góry praktycznie łamiąc wszelkiego rodzaju poziomy oporu, dopóki nie doszła oczywiście do 34 628, czyli tej grubej zielonej kreski. No i teraz czekamy przez weekend, obserwujemy rynek, zobaczymy, co się będzie działo tutaj po wybiciu. Wybicie może być równie dobrze w górę, jak i w dół. Pamiętajcie, że za plecami na dłuższym terminie, na wyższych interwałach czasowych mamy cały czas ruch wzrostowy. Tak? Tutaj cały czas mamy, jeżeli spojrzymy sobie na oddalenie, to pamiętajcie, że tutaj cały czas jest tegoroczny ruch wzrostowy, tegoroczne szczyty 51 884. No i to trzeba brać pod uwagę również w dłuższej perspektywie czasowej. Nadal na rynku tutaj obowiązuje, no przynajmniej przez ten rok obowiązuje trend wzrostowy, a ta część wykresu, zresztą jak widzicie tutaj po tej strukturze, ona wygląda bardziej korekcyjnie niż impulsywnie, więc jest to najprawdopodobniej jakaś forma tylko i wyłącznie korekty spadkowej tego ruchu wzrostowego, więc to jest główny plan, główny scenariusz długoterminowy, którego nadal się trzymamy. No i zobaczymy, czy on zostanie przez rynek właściwie rozegrany i właściwie zinterpretowany i czy inni uczestnicy rynku również w ten sposób widzą obecną sytuację długoterminową na Bitcoinie. Także analiza weekendowa na weekend najbliższy 9-10 listopada została, myślę, że <laughs> dosyć szczegółowo przeprowadzona, także pozostaje mi tylko i wyłącznie życzyć Wam spokojnego i relaksującego weekendu, bo z mojej strony to już wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie, do następnego razu, trzymajcie się ciepło, cześć, cześć.